Marek Krzciuk, witam serdecznie. Dziś niezwykłe spotkanie. Niezwykłe, bo wspaniały jubileusz, 25-lecie powiatu zgierskiego, więc dziś z nami w studio ci, którzy tym powiatem przez 25 lat rządzili, którzy decydowali, którzy mówili o tym, jak jego przyszłość i teraźniejszość będzie wyglądała. A więc dziś z nami w studiu Józef Dziemdziela, starosta zgierski w latach 98-2001. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Grzegorz Leśniewicz, starosta zgierski tutaj w latach 2001-2002 oraz 2005-2006. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Lesław Jarzębowski, starosta w latach 2002-2005. Witam serdecznie, panie starosto. Jacek Socha, starosta w latach 2006-2010. Witam serdecznie.
Kłaniam się, witam, dzień dobry.
I obecny starosta Bogdan Jarota od roku 2014. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
I jeszcze jedno miejsce tutaj z nami powinno być dla pana Krzysztofa Kozaneckiego, starosty w latach 2010-2014, ale niestety choroba nie pozwoliła mu do nas dotrzeć. A my, proszę państwa, dzisiaj będziemy mówili o tym, jak te 25 lat w tym powiecie zgierskim wyglądało. Panowie, jak z perspektywy tych 25 lat oceniacie? Ta reforma, 1 stycznia 1999 roku powstają powiaty w całej Polsce. Sprawdziła się czy nie? Panie starosto.
Ja uważam, że się sprawdziła, tym bardziej oceniając ją po 25 latach. Akurat miałem zaszczyt być pierwszym starostą zgierskim, gdzie wspólnie z zarządem tworzyliśmy, można powiedzieć, podwaliny całego powiatu. No oczywiście na bazie ustaw, które były przyjęte przez ówczesny rząd pod kierownictwem profesora Jerzego Buzka. I myślę, że chyba i koledzy potwierdzą, bo część z kolegów, którzy byli w pierwszym zarządzie, byli później starostami, że ten okres tworzenia był jeden z najtrudniejszych okresów.
Nasz kolejny bohater, Bogdan Jarota, 2014 obecnie, czyli 10 lat. Można powiedzieć, że okrzepła ta struktura, bo <laughs> przecież jak już władze się rzadko zmieniają, to znaczy, że struktura już jest taka nie jak magma, tylko taka już w miarę twarda.
Oczywiście, że tak. Powiat został już ukształtowany, uformowany, a mnie było o wiele łatwiej zaczynać funkcję starosty niż na przykład staroście Dziemdzieli, który musiał od początku ten powiat na dobrą sprawę tworzyć.
Pionierzy zawsze mają trudniej.
Oczywiście, że tak. Myślę, że wszyscy, jak tutaj siedzimy, staraliśmy się, żeby tworzyć i budować tą wspólnotę mieszkańców powiatu zgierskiego. Jest to bardzo istotna sprawa. Przez te lata naprawdę udało się ogrom rzeczy zrobić, poprawić, ponieważ chociażby wspomniane tutaj pomoc społeczna, która zupełnie inaczej wyglądała na początku istnienia powiatu, zupełnie inaczej teraz, czy też infrastruktura drogowa, bo na dobrą sprawę, jak pamiętam, zaczynaliśmy pracę w powiecie, Te drogi, można powiedzieć, w połowie były drogami złymi. W tej chwili mamy ten współczynnik poniżej 10. Oczywiście cała sfera inna, chociażby wspomniana tutaj edukacja, którą praktycznie w tej chwili mamy naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Dla mnie jest to dumą, że mamy te szkoły w takim wydaniu, jakim mamy, że mamy wszystkie obiekty termomodernizowane, że mamy nowoczesne źródła ciepła, łącznie z szerokim wykorzystaniem OZE. A to jest bardzo istotne dla i finansów powiatu, które oczywiście są niewystarczające i to jest dużą bolączką, że nie mamy ustabilizowanego finansowania powiatów. To jest duży problem, ale mam nadzieję, że najbliższe lata rządzący zmienią ten system, że powiat będzie tą jednostką, która będzie stabilna finansowo.
Drodzy Państwo, 25 lat to bardzo ważny moment w historii polskiego samorządu, ale także dla panów to było odważne 25 lat, więc drugie pytanie to funkcja starosty zgierskiego. Jak wspominacie panowie ten czas? Jaki to był dla was czas?
Ja przyznaję, że kiedy zostawałem starostą po raz pierwszy, to miałem 31 lat, więc byłem człowiekiem bardzo młodym. Dziś w ten wiek samorządowy samorządowcy wchodzą troszkę wcześniej. Dla mnie to było duże wyzwanie. Doświadczenie rzeczywiście było jeszcze z poprzedniego zarządu wraz z panem Józefem, natomiast dla człowieka młodego był to niewątpliwie duży stres, ale myślę, że jakoś z tym się uporałem. Pamiętam to jako okres też pionierski, bo ta pierwsza kadencja to była budowa samorządu, łącznie z meblowaniem budynków, z porządkowaniem pewnej struktury. No, prawie że na własnych plecach woziliśmy szafy z Urzędu Wojewódzkiego. Takie to były czasy. Drugie wspomnienie to takie, że to był okres wiecznie w trasie tak naprawdę, w samochodzie służbowym. Powiat zgierski jest bardzo rozległym powiatem, od Głowna przez Parzęczew do Zgierza i Aleksandrów. O Ozorkowie oczywiście nie można zapomnieć. To był czas w trasie. To jest takie drugie wspomnienie. No i oczywiście to, co pewnie wszystkich panów dotyka, no brak czasu dla najbliższych, dla rodziny.
Starosta Jacek Socha, lata 6-10.
Moje wspomnienia związane z funkcjonowaniem w powiecie, no to właściwie również są bardzo miłe. Oczywiście wiadomo, była praca, która czekała, ale współpracownicy, członkowie zarządu, tutaj siedzący obok mnie obecny pan starosta, Pozostali członkowie zarządu no, potrafili wprowadzić taką zdrową atmosferę. Wszystkie problemy, które były, rozwiązywaliśmy w sposób taki konstruktywny. Nie dochodziło do żadnych konfliktów. I podobnie wyglądały wtedy posiedzenia Rady Powiatu. Wtedy przewodniczącym Rady Powiatu był pierwszy starosta zgierski. I tu również chylę czoła, dlatego że naprawdę duże uznanie. Tam była praca merytoryczna, nie było miejsca na jakieś przepychanki, wojenki polityczne. A to ma duże znaczenie w społeczności lokalnej. Tam nie ma czasu ani miejsca na politykę. Tam są problemy, które po prostu trzeba na bieżąco rozwiązywać.
Ostatnie pytanie, prosiłbym o odpowiedź jednym zdaniem, bo to bardzo ważne pytanie o przyszłość. Czego panowie życzycie powiatowi zgierskiemu?
Myślę, że przede wszystkim innego spojrzenia, no tak jak widzimy, prawdopodobnie będziemy mieli nowy rząd, który bardziej, przynajmniej w deklaracjach ci politycy deklarują otwarcie się na samorząd. I wydaje mi się, że tu mówiliśmy trochę o finansach, które były największym problemem dla wszystkich starostów, tak samo w pierwszej kadencji, jak i ostatnio. I chciałbym, aby po wyborach kwietniowych no, te władze powiatu kontynuowały wiele dobrych działań, ale też i otwierać się na nowe wyzwania, bo na pewno 25 lat były inne wyzwania, jakie są dzisiaj.
Pan starosta Leśniewicz, czego życzymy na przyszłość, na te kolejne lata starostwu zgierskiemu?
Myślę, że przede wszystkim należy życzyć wszystkim zgody. No, pewnym obrazem tego jest chociażby fakt, że no, dziś siedzimy tutaj razem, rozmawiamy ze sobą normalnie. Właściwie można by powiedzieć prawie rzecz po przyjacielsku. Oczywiście nie można powiedzieć, że nigdy nie było żadnych sporów czy konfliktów. One były. Natomiast ważne jest to, żeby na pewnym etapie odłożyć to ad calendas graecas troszkę dalej, a zająć się rzeczywiście tym, co jest w pracy bieżące.
Starosta Jarzębowski?
No, powiat zgierski jest dużym powiatem. Na terenie powiatu położona jest krzyżówka autostrad i ja bym życzył powiatowi zgierskiemu, jak i samorządom gminnym, aby ściągnęły jak najwięcej inwestorów. Na pewno to tutaj wpłynie na rozwój naszego powiatu, naszego regionu.
Starosta Socha?
Życzę dobrej współpracy z samorządami gminnymi, dlatego że ja wiem z doświadczenia, ta współpraca przynosi wymierne efekty dla tych lokalnych społeczności. W tej chwili tak się właśnie dzieje i mam nadzieję, że taka współpraca będzie dalej kontynuowana. Ja to mówię w tej chwili z perspektywy burmistrza Ozorkowa, współpracujemy z panem starostą. Czasami bywa różna taka wymiana zdania, ale konstruktywna i to jest najważniejsze.
Na koniec gospodarz, można powiedzieć, tego spotkania, aktualny starosta, pan Bogdan Jarota.
Dla mnie najistotniejszą rzeczą jest stabilność finansowania i oczywiście, tak jak powiedziałem, wzrost udziału w podatkach.
Powiat powinien być tą jednostką, która zarządza finansami, która decyduje o tym, na co wydają środki. Wspólnie zarząd, Rada Powiatu powinna wybierać inwestycje te, które może zrobić, na którą jest stać. Jeszcze jedno życzenie istotne, żebyśmy zdołali dokończyć jak gdyby pracę nad wspólnotą samorządu i wspólnotą społeczną powiatu zgierskiego razem z wszystkimi gminami, bo to wszystko robimy dla dobra oczywiście naszych mieszkańców.
Dziękuję panu za tą debatę. 25 lat za nami. Przez te 25 lat to było 25 lat ciekawe i w kolejne 25 lat starostwo zgierskie, jak państwo słyszeli, wchodzi z pomysłami i z pewną siłą i dynamiką.